Cześć, tu Bart i witam was w pierwszym odcinku serii z Medieval 2 Total War. No to jest kampania, która będzie grana krótko, ponieważ zamierzam grać krótką kampanię i to zespołem, czy zespołem, może państwem, które już kiedyś podejmowałem, mianowicie Szkocję. Ma być to krótka kampania, więc mamy do pokonania tylko Anglików i zdobyć 15 terenów. Oczywiście chcę, żeby ta kampania była jak najkrótsza, ponieważ jest to kampania rozgrzewkowa. Mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się zagrać na modach typu Królestwa. Mam oczywiście je w posiadaniu. Leżą koło mnie na biureczku, czekają na nagranie. Jakie są nasze mocne strony tej frakcji? Doskonałe piki i włócznie. No to jest świetny znak na dobre rozpoczęcie kariery. Kariery, tak, z FIFA już się myli. Oczywiście kampanii tą frakcją. Miejmy nadzieję, że damy radę. Oczywiście trudność średnia. Rozpoczynamy.
Scotland remains at the mercy of the English. Though its people are strong-willed and defiant, they face a daily struggle against subjugation. Despite this, these courageous people fight for a future where they are at the mercy of no one. For the Scottish, to fight is to survive. To shake off the shackles of oppression requires a mighty hero to unite the clans and forge an empire.
I rozpoczynamy już grę. Czemu akurat gram w Medieval 2 Total War bez modu Królestwa, skoro tam też mamy przecież mod Brytania? Jednak wolę mieć większą mapę, wolę mieć wgląd na to, co się dzieje. I miejmy nadzieję, że będzie lepsza rozgrywka niż na modzie Królestwa, tylko dlatego, żeby zniszczyć Anglię. Rozpoczynamy z jednym malutkim miasteczkiem, naszą stolicą, Edynburgiem. No, jak widzimy, nasze siły nie są zbyt liczne.
My king.
Mamy dwóch, w sumie trzech dowódców i króla. Król chyba tu jest, tak, król Malcolm.
I.
An honor, my lord.
Tak on wygląda. No, całkiem sprawny dowódca. Na początku musimy zdobyć jakąś twierdzę, jeżeli chcemy przeżyć z mocnymi Anglikami. Nie będę się długo zastanawiać. Inverness jest świetnym celem i miejmy nadzieję, że w przyszłości będzie to jedna z najsilniejszych twierdz w grze. Oczywiście do czasu, kiedy wykończymy Anglików i zdobędziemy 15 terenów.
Where's the fight?
Więc tak, składamy. Kto jest najlepszym dowódcą, proszę mi powiedzieć.
Command me.
Edward ma dwie gwiazdeczki dowództwa.
Aye, noble sire.
Edmund tylko jedną. No słabiutko. Więc wyślemy tam
Aye, sire. Aye.
naszych piechurów i naszą konnicę oraz króla.
Honor, my lord.
Na Inverness złożymy już siłę oczywiście z tych piechurów i z
My king.
My king.
tej konnicy, którą posiadają inni dowódcy.
Aye. Onward. Combining the armies, sire.
Nawet silna armia wyszła, ale jeszcze dołożymy siły królowi i
Aye, sire. My king. Move out. Aye.
For the honor of Scotland.
ruszamy na Inverness.
An honor, my lord.
Co z resztą dowództwa wyślemy do Edynburga jak na razie.
Aye, sire. Where's the fight?
I w tym Edynburgu wybudujemy port handlowy, aby zyskać więcej pieniędzy, zwiększymy również podatki. Przyrost naturalny jest ważny, ale może nie w tym momencie. Teraz jakie mamy siły? Wyglądają one tak: albo ochotniczy oszczepnik, albo milicja miejska. Żadna różnica, tylko koszt większy utrzymania. Ale myślę, że jedziemy w oszczepników. No tak, racja, milicja w sumie nie ma tylu premii, więc jest różnica. Dobra. Kolejna sprawa to wiara.
Yes, Your Majesty.
Wiara wygląda nawet spoko. Może tutaj, nie no, cały czas 90. No to niech tutaj do 100 nabije nasz kardynał.
In God's name.
Your order.
Wyślemy jeszcze naszego dyplomatę w
Of course, sire. Today's journey is over, sire.
Yes, my king.
stronę Anglików i oczywiście szpiega też.
They shall not see me, sire.
No nie możemy nie wiedzieć, co się dzieje u naszych wrogów.
Sire, no further this day.
Już wrogowie? Nie, jeszcze neutralnie, ale niedługo wrogowie oczywiście. Nie mam zamiaru im odpuszczać, no ale zobaczymy.
Aye, Captain.
Aye, noble sire.
Król tutaj zmierza, Edynburg się szkoli, się buduje wszystko.
An honor, my lord.
No jak na razie nie ma w co inwestować zbytnio pieniędzy, możemy w sumie jeszcze jeden oddział milicji miejskiej, aby tutaj stacjonował i działał bardzo sprawnie. Koniec tury. Już pierwsza misja, mamy zająć Inverness. No, już wysłaliśmy tam swoje oddziały.
Aye, my liege.
Dokładnie króla, który będzie oblegać to miasto.
Leading the men with honor, sire.
Myślę, że przez 5 tur potem do nas wyjdą.
We shall hold them to siege, sire. Awaiting your order, sire.
No i zobaczymy. Jak na razie siły górale to tacy chłopi chyba szkoccy, o ile się nie mylę. A nie, to jednak elitarne jednostki. No to Zaskoczyło mnie Inverness siłami swoimi.
Blessing to you, sire.
Aye, my lord.
Dalej pchamy, że tak powiem, naszego dyplomatę, tym razem Nottingham,
Sire representing Scotland.
At your service.
a naszego szpiega w stronę bardziej terenów angielskich.
Moving quietly.
No i już więcej widzimy, że Anglicy dysponują jak na razie silnymi, silnymi wojskami i że może być z nimi problem. Dalsze szkolnictwo oczywiście sił. Inverness się będzie oblegać. W sumie zależy mi na czasie, mam dosyć spore siły.
My king.
Nie wiem, czy przypadkiem nie ruszyć na nich szturmem. No nie wiem, nie wiem. Może wyślemy tego książę Edwarda zobaczyć, co na Irlandii słychać ciekawego.
An enemy to crush. Set watches. We rest here.
Something to investigate.
No i chyba koniec tury, nic więcej nie możemy ciekawego zrobić. Możemy zaręczyć, czyli wydać żonę jedną, jakąś księżniczkę MacDonchi. Oczywiście księcia wydamy, czemu nie? Niech się radują i rozmnażają. Port już wybudowany w Edynburgu. To jedziemy dalej na porty i szkolimy kolejne oddziały. Tutaj myślę, że dopóki robimy gospodarkę na zmianę z wojskiem, to nie będzie żadnych problemów.
At your service.
Awaiting your command.
Wyślemy w końcu naszego dyplomatę do Anglików.
What is it you wish to discuss?
Może sojusz? O, hojna oferta. Może prawa handlowe. To jeszcze możecie nam zapłacić. Może 1000? Aha, wyważona.
Possibly a mistake, but good day to you.
O, no proszę, jeszcze 1000 zarobiliśmy. Świetnie. Sojusz Szkocji z Anglią. No tak, a potem się obrócimy przeciw nim.
What?
To jest bardzo dobra decyzja jednak mimo wszystko.
Moving out.
Podkrywamy, co tutaj mamy. O, mamy dosyć silnie ufortyfikowany Dublin, czy Dublin, jak to woli.
Honor, my lord. For the honor of Scotland, we march to battle.
I teraz pytanie, czy atakować, czy nie. No mamy dosyć sporą przewagę. Myślę, że bezproblemowo uda się nam to wygrać. Może jakieś niewielkie straty. 117, 171 ludzi tylko.
A proud victory for Scotland's finest.
Myślę, że chętnie
We have brought lands and glory to Scotland.
ten kamienny gród zdobędziemy. I od razu w sumie go zupgrade'ujemy na wyższy poziom. Dodamy jednostki. O, już możemy tutaj ciężką kawalerię, ale widzę, że jeszcze nie do końca możemy sobie na nią pozwolić. Mamy jeszcze jakieś 4 oddziały w
Aye.
statki, serio?
Fleet ready. Aye, Captain.
Statki nam są niepotrzebne. Znaczy po kolei niestety, no to trudno. Statki to najgorsze, co może być. Myślałem, że jakieś ciekawe rzeczy dostaniemy. Chociaż w sumie możemy sobie pozwolić na konnicę. I zastanawiam się, czy też tej konnicy nie zrekrutujemy.
Where's the fight? Very well.
Drogi się też by przydały, to bardzo chętnie. I konnicę rekrutujemy, a co nam tam?
Troszeczkę poobijane mamy oddziały.
Aye, Lord.
Te, co oczywiście możemy wysłać do naszej stolicy, to wyślemy, żeby przetrenować króla.
Aye. Onward. We march no further.
Myślę, że też tam prześlemy.
Aye, my liege.
Zostaną jakieś niedobitki, myślę,
Bringing the men together, sire. Aye, Lord. My king.
w tym mieście. No, górali wezmę mimo wszystko.
Move out.
Dołączę.
Merging armies, sire. An enemy to crush.
No jakby były drogi, byłoby dużo lepiej z tym chodzeniem. Następny jest York.
Yes, my king.
Szpieg tutaj ma pięknie poodkrywane, co i jak się dzieje. Może myślę troszeczkę tu się przesuń.
They shall not see me, sire.
A już Londynu nie widzimy.
Moving quietly.
To może tu. Kurczę, nie da się tak, żeby było widać zamek i Londyn.
They shall not see me, sire. On my way.
No to niech będzie Londyn, lepiej monitorować Londyn, co się dzieje.
Can I be of service? Yes, sire. Aye, sire, representing.
No to jeszcze York tutaj mamy.
My father speaks highly of you, sire.
Już księżniczka przekupuje, już kurde. Co jeszcze im dasz, że tak powiem. Kolejna tura. O, wysyłają wojska, niebezpiecznie się robi. Kolejny zaręczony.
My king.
No, myślę, że tych niedobitków damy na szkolenie do Edynburgu, niech się przeszkalają.
Aye. Aye, sire. March!
No, kończy nam się pomału kasa. Niedobrze.
In your name, sire. Command me. March.
Edwardzik, proszę bardzo, wracaj tutaj.
Stopping here.
Ta konnica myślę, że też obciążyła trochę.
My king.
O, jest cała konnica tutaj.
Aye, Lord.
No to wysyłamy w takim razie do króla.
Onward. We've marched.
Mamy tutaj flotę angielską.
Friends of England.
Nie wiem, co planuje. Może już nas atakować. Kończymy turę.
This had best be worth our time.
Może przekupimy tą osadę?
I do not believe I'm able to.
Zgodzicie się?
Farewell, then.
O nie. No trudno. Wasza strata. O, York <laughs> już został brytyjski. No to niedobrze.
Aye, noble sir.
To niedobrze. Musimy w takim razie wracać.
Marching now. Aye.
To wyślemy statek po naszych ludzi.
Course plotted, Captain.
Mamy polepszone relacje z Anglikami. No świetnie. Ale pieniędzy nam zaczyna już brakować, a na wojnę nasz poniekąd jeszcze nie stać.
Aye. Move out.
Niestety.
Combining the armies, sire.
Kolejne siły.
My king.
Ile tu mamy jeszcze miejsc?
Aye, my liege.
Sporo całkiem.
Aye, sire.
Myślę, że te siły wyślemy.
March!
Będziemy musieli Dublin zdobyć, bo jest sytuacja coraz gorsza.
We march no further today. An enemy to crush. Aye.
O, co my tu mamy? A tych łuczniczków. No to niech łucznicy nasi sobie zostaną. I niech zawołują sobie tam na tamtych terenach. Już niestety będziemy na minusie. A potrzebne są nam bardzo mocne pieniądze. No cóż. Poczekamy w takim razie na dalsze uzyskanie pieniążków.
My king. Boarding now. Aye, sire. Aye, sire. To the ships.
I wysyłamy nasze wojska na Dublin.
Aye, heading ashore, my lord.
I szturm Dublina myślę, że od razu.
All right, my lord.
Siły są dosyć mocne, ale zdobywamy bezproblemowo Dublin.
By your will, sire, we shall engage. Aye, sire. Laying siege at once.
No i od razu okupujemy i rozwijamy to miasteczko.
Glory and honor to the Highlands.
Potrzebne nam jest bardzo mocno.
A most noble conquest, sire.
I w sumie teraz musimy zdobyć jeszcze tylko zameczek.
Aye, Captain. Course plotted, Captain.
Siły jakoś połączymy.
Aye, my liege.
Kogo tutaj zostawimy, tą milicję może.
My king.
Bardzo się buntują. No to trudno, duże podatki myślę, że całkowicie wystarczą. W Edynburgu większych podatków już nie możemy dać. Inverness się rozbudowuje. O, już proszę bardzo. To będzie nasza taka baza wypadowa. Myślę, że te tereny jeszcze Szkocji tutaj, czy może te tereny bardzo nam by się przydały.
Something to investigate.
O, teraz widzimy, że Londyn się chyba też troszeczkę rozbudował, albo mi się wydaje. No i w sumie dzięki temu mamy większy zasięg.
My lord.
Dobrze, no to naszego dyplomatę wyślemy w takim razie w przyszłości tutaj, niech pójdzie i zdobędziemy jakieś prawa handlowe, może ze Francuzami, czy może tutaj już są Hiszpanie.
Of course, sire. I'll continue tomorrow, sire.
Byłoby pięknie, naprawdę, gdyby się nam to udało. No ale już teraz, jak na razie koniec tury. O, papież 500. Przyjmiemy pieniądze, jak zwykle zawsze.
Yes, sire. Fleet ready.
Dobra, wysyłamy nasze wojska na jedną z twierdz, które na pewno chcą zdobyć Brytyjczycy, czyli no może nie Brytyjczycy, tak źle powiedziane, Anglicy, no bo Brytyjczycy, no to też poniekąd Szkoci, poniekąd oczywiście mówię, żeby nie było.
Taking the men ashore, sire. Honor, my lord. Leading the men with honor, sire. We shall hold them to siege, sire. Should we move to the wall, sire?
Drogi już wybudowane, mamy lepszy teraz dostęp do Inverness i do Edynburga, to połączenie jest teraz coraz lepsze. Inwestujemy dalej, tym razem w rynek. Tutaj w Inverness wybudujemy również port. Pieniądze się przydadzą i myślę, że w przyszłości będą coraz większe. Dublin się już rozwija, jeszcze trochę brakuje do rozwinięcia bardziej tej osady, a my już jesteśmy tutaj pod
Can I be of service? Aye. More spotted aye, my lord.
jedną z twierdz. Jeżeli się nie mylę, to jest walijska twierdza w tym modzie Crusader. Nie Crusader, tylko Medieval 2 Kingdoms. Koniec tury. Zbudować Inverness kapliczkę. No proszę, dobrze, macie sobie tę kapliczkę, dałeś 500, no to powiedzmy, że odpuszczę ci to, że muszę wybudować jakąś tam twoją kapliczkę. Zwiększenie podatków i drogi na Dublin.
My king,
Siły oczywiście tutaj oblegają.
for the honor of Scotland, we march to battle.
No i zobaczymy, czy możemy szturmować.
A proud victory for Scotland's finest.
Szturmujemy, mamy kolejną twierdzę, którą okupujemy.
Well done, men.
Ale nie stać nas na wybudowanie ulepszenia.
A noble victory for Scotland.
Co możemy tu rekrutować? To samo co wcześniej.
An honor, my lord.
Wielkich rewolucji nie ma.
Aye. My king.
Te siły muszą pozostać w tym zamku.
You're on.
Teraz jakąś tam mniejszą armijkę.
Fleet. On to the fleet ready.
Taką wyślemy na podbicie może Brugi, może tych terenów, które są jako tako wolne.
Aye, Captain.
Co z tymi tutaj ludźmi możemy doszkolić jednostki i to też uczynimy. Dziwne, że tylko, że nie mogę ich przeszkolić. No ale trudno. Kolejna tura. Mamy już w sumie 4 prowincje. No i naprawdę dobrze nam idzie. Możemy powiększyć Edynburg, ale nas nie stać. Taka szkoda. Co będziemy zbierać, czy będziemy dalej rekrutować? No wojna z Anglikami na pewno jest nieunikniona. Dyplomata nam z Maroczego. A ja przecież go wysłałem, no tak.
Your Highness.
Wyślemy w takim razie naszego biskupa.
Very good, sire. In God's name.
A York jest broniony.
I shall preach from here, sire.
Nottingham jest puste. Gdzie on te siły wszystkie swoje wysłał?
Aye, sire. Ugh.
Jakiś rebelianci.
We will not surrender these waters easily.
Mam nadzieję, że nas nie zaatakują, bo by było szkoda stracić króla, dyplomatę i pół wojska. Tym sposobem oczywiście. Zobaczmy tutaj kapliczka, tutaj rynek. W Dublinie. Wow, coś drogę dużą wybudował. Naprawdę. Tutaj farmy, nie? Możemy coś doszkolić. Nadal nie możemy doszkolić naszą konnicę graniczną. A, szkoda. O, widzimy, że tu jakieś króla wysłali.
Our enemies call me Death Incarnate.
Takiego niebronionego. O, dzięki papież. No cóż, armii tutaj nie mamy zbyt wielkiej na tych wyspach, to prawda. Tu możemy coś ponaprawiać. Nadal zbieramy, doszkolimy co doszkolimy. Tą naszą flotę tu ją poślij.
Aye, Captain. Course plotted, Captain.
No i się wpakowaliśmy. Jak zaatakują to o Jezus.
Admiring the enemy.
Jak zaatakują to po nas. No musimy zwiewać w takim razie, jak się da. No cóż, następna tura. No coś pobłażliwi strasznie. Inverness, zwerbuj kapłana. Po co mi ten kapłan? No ale dobra. Gdzieś się tu siły podziały i to mnie niepokoi.
Listen to you, sire.
Musimy je znaleźć.
Very good, sire.
Na pewno tutaj są jakieś siły. Ja w to nie wierzę,
Fleet ready.
że Brytyjczycy nie wysłali żadnych sił.
Aye, Captain.
Antwerpia jest chyba mniej broniona.
Leading the men ashore here, my king. Aye, my liege.
To moglibyśmy jakieś oddziały w utrzymaniu, nawet tanie. Myślę, że tych kuszników zwerbujemy. Czy uda nam się zdobyć Antwerpię? No już ktoś atakował, widzimy. Ale jak na razie żadnych decyzji.
Aye, Captain.
Aye, noble sire.
Tu mamy jeszcze naszego agenta.
My lord.
Alas, I can't.
Of course, sire.
Nie da się go nigdzie jeszcze wysłać, prawda? Trudno. Kolejna tura. Brytyjczycy, czyli Anglicy się wzmacniają. Tu mamy zbrójkę. O, proszę, pieniążki. Jakaś nowa misja.
Zbuduj kościół. Kurde, ten papież nas masakruje tymi misjami, no ale trudno, będziemy jak na razie posłuszni. Musimy szybko wykonać nasz cel, czyli podbić Anglików no i te tereny, ale bez jako takich wsparć
My king.
Your Honor.
nie mamy co liczyć. No, może
Journey.
Is there something I can do for you?
dogadamy się z Duńczykami, zobaczmy, co nam Duńczycy dadzą. Tak mówię Duńczycy, bo Denmark, ale no Duńczycy po prostu chodzi mi. Może 1500?
I must inform you, we cannot agree.
No to jeszcze raz. Tysiak dajcie. Może 900, no niech będzie.
Unfortunately, we cannot accept this.
No dobra, to jeszcze 500, nie, targujemy się, spokojnie. 500.
I cannot quite accept it.
A jeszcze legenda mapy, a to już przyjmiemy w takim razie, nie trzeba będzie płacić.
Many thanks. Your time was most...
Aye, noble sire.
I może nas wspomogą w walce z Antwerpią, którą oblegamy oczywiście.
By your will, sire, we shall engage.
Mamy jakieś informacje?
Aye, sire. Laying siege at once.
O, dobre relacje z Duńczykami, że tak powiem sobie.
Aye, my lord. Yes, sire. I'll continue tomorrow, sire.
Antwerpia by się przydała, bo to jest bardzo bogate miasto. A nam trzeba pieniędzy naprawdę. Anglicy jacyś, nie wiem, tacy jacyś dziwni, kurde, mało sił tu mają.
Your Highness. Godspeed. Yes, my king.
Może przebadamy te lasy, gdzieś ukryli, albo tu wysłali wojska.
Moving quiet.
No tutaj były 4 jednostki, a przecież oni mieli tyle jednostek tego wojska. No tutaj jacyś chłopi. Nottingham, w ogóle zdobyć Nottingham to by było świetnie, ale priorytet Antwerpia, bo są pieniążki. Mamy tego kapłana, nie wiem w sumie po co, skoro mamy 90 kilka procent katolicyzmu, ale wyślemy go do Edynburgu.
Yes, Your Majesty.
Dobra, składamy już siły pomału, jak tam z naszym dochodem. O, dużo, dużo na plusie. Myślę, że 3 oddziały, no nie stać nas, ale 2 oddziały ciężkiej jazdy by się przydały. Może tutaj nas stać jeszcze na jakąś milicję? Nie, nie stać. No ale trudno. Koniec tury. Czyżby statek Anglikom zatonął? No dobra, mamy ten kościółek. Świetnie. Odejrzał jeden z synów. Uuu, świetny generał na nadchodzącą wojnę. Świetnie, jak tam z lojalnością? Pięknie, lojalność piękna.
We march to Gordon.
Tu mamy te dwa oddziały tych naszych konnych.
My king. Aye, aye. Forward. Aye. Joining our forces.
Może ta milicja. Te oszczepnicy się przydadzą jeszcze. Dwie jednostki tutaj kogoś. No nadal nie możemy tego zamku ulepszyć. No to pola jak na razie. Tutaj ta Antwerpia.
Honor, my lord.
Duńczycy jak na razie czekają na nasz ruch.
Be of service?
A my poczekamy na ich ruch.
Aye, sire.
Co nam przecież zależy.
These gentlemen. Aye.
Statek może wyślimy w stronę Edynburga.
War spotted, Captain. Proper Anchor until the morrow, sire.
Póki mamy jako tako pieniądze i ten handel działa sprawnie, myślę, że nie ma potrzeby, żeby ingerować w losy Anglików. Niech oni się tak troszeczkę wytępią. Jakieś walki z Francuzami na pewno kiedyś podejmą.
Aye, Captain.
Chyba że jak na razie się bronią. Rozbudowaliśmy Edynburg, świetny. Warsztat garbarski nie. Czekamy, już tutaj armię pomału składamy.
Aye, my liege.
A może proponujemy takie coś.
Aye, sire. Aye, lord.
Tak.
Aye, sire.
Command me.
I tego generała.
Assembling a vast Scottish horde, sire.
No, to jest dobry pomysł. Zdobyć Nottingham tak szybko.
My king, for the honor of Scotland, we march to battle.
Tutaj nadal czekamy, no bo na pewno, no w sumie nocą jeszcze moglibyśmy szansę zdobyć. Jak na razie czekamy.
We shall honor the alliance.
Rzeczywiście Duńczycy na coś, nam coś tym śmieciowym wojskiem pomogą. Ale nie ruszają się, czekają na pewno na to, co zrobimy my.
Aye, my lord.
Ale my trzymamy.
What is it you would talk to us about, sire?
Niech się wytępiają. No może sojusz, o, sojusz z Francuzami i z Anglikami byłby świetnym pomysłem. Bardzo hojna, no to może bardzo hojnie mi za to zapłacicie, skoro tak. 2 tysiaki. Ja daję 2 tysiaki i zobaczmy.
No. Très bien.
Nie.
What else do you have to suggest?
No to może niech będzie 1500.
I am afraid you have further proposals for us, then?
Nie. No to tysiaka. Dawaj tysiaka. Trzeba uszkobać wszystko, co się da, bo pieniądze są potrzebne do rozwoju.
A very reasonable, a most worthwhile meeting, mon ami.
No, jeszcze 500 dostaliśmy. Świetnie, z Francuzami mamy już sojusz. No to może Hiszpanie tam coś zdobyli.
Yes, sire. I'll continue tomorrow, sire.
Tu mamy jakąś twierdzę, która nie jest obsadzona, więc gdzie oni mają te wszystkie wojska? Nadal nas nie stać.
Aye, noble sire.
Tutaj oblegamy ile jeszcze do wyjścia? 3 tury. Czekamy w takim razie. Tu się nam armia tworzy, czy nie?
My king.
Tworzy się.
I onward.
Co prawda oszczepnicy i ciężko zbrojni, ale...
Combining the armies, sire.
Jak tam wychodzimy? 200 w sumie na plusie, tak można powiedzieć. No duże kupieckie w takim razie. Dobra. Nasz szpiegu, powiedz mi, co jest w Nottingham?
Something to investigate. Moving quiet.
Tu się ukryła.
I am but an ally, lord, not a subject.
Ale podpucha, nie?
Death to those who oppose us!
<laughs> To dobrze wiedzieć, że mamy jako taką armię ukrytą tutaj, bo ja bym teraz chciał zrobić taki szybki szturm, a ten szturm się zakończył klapą.
My king.
2 tury.
Dwie tury, a nasze siły są liczne.
Aye, noble sire.
Konnica się może troszeczkę nie liczy. No ale zobaczymy tutaj dyplomatów. Wysyłamy dyplomatów, że tak powiem.
Your Honor. Of course, sire.
No i szukamy, kto zajął. Rennes nikt nie zajął. Było oblegane, ale nikt nie zajął. Czyli Bordeaux i Toulouse nadal jest francuska, na pewno.
Aye, sire. I must go here, sire.
O, jest pierwszy sojusz z Mediolanem, to dobra wiadomość. Dar jeszcze, kurde, Rada Królewska nas solidnie wynagradza. Kolejny z dowódców dorósł, ale jest słaby, myślę. Jest zarządcą. No to w takim razie do Dublina wyślemy tego drugiego.
My king! Set a watch and camp here until morning.
W Dublinku, co tam w Dublinku? Może jakiś ryneczek sobie w Dublinku postawimy. Nie naprawiam tego, cały czas czekam na te pieniądze, ale już nam te niestety dochody spadają.
An honor, my lord.
Coś szkoliliśmy? Teraz nic nie szkoliliśmy.
Aye, my liege.
Dobra. Można by było w sumie wyjść z tą armią, pójść sobie tędy.
We march to glory, making camp here, sire.
No i czekamy na tą Antwerpię. Teraz na pewno wyjdą, ale może odpuszczą. Poczekajmy. A jednak wychodzą. No nie jest ich tak dużo. Ale jest to silna armia jak na konnicę. Dobrze, że wychodzą. Ale to, co wyjdzie z tej bitwy, to okaże się dopiero w następnym odcinku. Jak na razie bardzo dziękuję wam za obejrzenie. No i miejmy nadzieję, że w przyszłości będziecie dalej oglądać odcinki z Medievala 2 Total War kampania Szkocją. Miejmy nadzieję, że waleczne serce do oglądania tej serii będzie dla was korzystne. I moje serce będzie oddane dla was. Trzymajcie się. Cześć.